Co, co, co myślisz o wykorzystywaniu czy aktora, czy jego głosu, głosu aktora, który na przykład już odszedł, bo wiem, że jest planowana premiera Shreka pięć i tutaj dyskusje o dubbingu i wykorzystaniu głosu Jerzego Stuhra.
Nie, Maciej Stuhr będzie. Po to mamy już zapasowego Stuhra, żeby nam...
A, bo słyszałam y, różne już tutaj głosy.
Ja uważam, że, ja uważam, że przede wszystkim ponownie każda, każda osoba, każda rodzina ma prawo zarządzać spuścizną po danej osobie. Wydaje mi się, że to po prostu się zmieni, aktorzy będą to już brali pod uwagę, będą już zostawiali za sobą po prostu informacje. Proszę więcej nie wykorzystywać mojego wizerunku. Jeśli rodzina się zgadza, jeśli, jeśli jest to możliwe, no to to wszystko zależy. No ja uważam, że na przykład jest to bez sensu. Tak, tak, tak zupełnie szczerze, tak? Bo jeśli aktor odszedł i chcemy, żeby za, ktoś jeszcze zagrał jego postać, to możemy zatrudnić innego aktora, podobnego albo nie. I to wszystko się opiera na jakimś takim założeniu, że przecież to będzie kto inny. To wszystko i tak jest wyobrażone, tak? Jakby to jest dla mnie fascynujące, że gdzieś tam po drodze jest takie, że nie, osioł musi mówić głosem Jerzego Stuhra. Nie, nie musi. Osioł, osioł nie ma własnego głosu. Osioł, dla Amerykanów osioł mówi głosem Eddiego Murphy'ego.